Po raz pierwszy w historii na terenie gminy Daleszyce odbył się rajd rowerowy Szlakiem Barabasza. Nawiązywał on do rocznicy wymarszu pierwszego batalionu czwartego Pułku Piechoty Legionów Armii Krajowej na pomoc walczącej Warszawie w ramach akcji Burza oraz setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej. W patriotycznym rajdzie promującym również urokliwe tereny pod turystykę rowerową wzięli udział nie tylko mieszkańcy, ale też przyjezdni goście i harcerze. Punktualnie o godzinie szesnastej na Daleszyckim Rynku zebrali się uczestnicy pierwszego rajdu rowerowego Szlakiem Barabasza. Głównym organizatorem przedsięwzięcia było Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Daleszyckiej przy współpracy z Miejsko-Gminnym Ośrodkiem Kultury w Daleszycach, Kołem Gospodyń Wiejskich Widełczanki w Widełkach, a także z Nadleśnictwem Lasów Państwowych w Daleszycach. Honorowy patronat nad wydarzeniem objął burmistrz miasta gminy Daleszyce Dariusz Meresiński, który powitał gości i sam wziął udział czynny w rajdzie.
Jak działamy? Działamy w większości dla, dla mieszkańców i dla członków naszych towarzystwa. Teraz organizujemy właśnie rajd. Za tydzień będzie następna tutaj takie uroczystość piętnastego sierpnia na rynku w Daleszycach. Ogólnie zajmujemy się właśnie teraz swoimi członkami. Organizujemy dla nich też takie różne pogadanki. Mamy teraz taki projekt, w którym też uczestniczą sami, sami członkowie, no i zaproszeni goście.
No ale w takim rajdzie mogą wziąć udział wszyscy.
Tak, tak. Rajd jest ogólny dla wszystkich, no między innymi dla członków, ale jest rozpisany. Kto tylko jest chętny, mógłby się wpisać na listę, oczywiście, tak.
Nawet pojawili, nawet pojawili się goście z innych gmin.
Tak, tak. No zaprosiliśmy koło z Górna, zaprzyjaźnione z pana Grzegorza Skiby i dotarli. No miało jeszcze być takie koło z Kranowa, znaczy dzieci dla niepełnosprawne, ale ze względu na temperaturę no nie, nie dojechali. No bo to wiadomo, dzisiaj jest, jaka jest pogoda, no to nie wszyscy dotarli, no i parę osób też odmówiło, no ze względu na pogodę, bo się źle czują.
Inicjatorem rajdu pod hasłem Szlakiem Barabasza było Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Daleszyckiej.
Dzisiaj Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Daleszyckiej pod patronatem burmistrza Daleszyc organizuje rajd Szlakiem Barabasza.
I co ten rajd ma na celu?
Chcemy, żeby była pamięć uczczona po tutaj żołnierzach Armii Krajowej, którzy przelali krew w drugiej wojnie światowej i oni właśnie wybierali się na pomoc walczącej Warszawie gdzieś w okolicach dwunastego, jedenastego, dwunastego sierpnia. W związku z tym chcemy, żeby właśnie dotrzeć do obozowiska Barabasza, tam przy pomniku złożyć wiązankę i uczcić pamięć, a następnie chcemy po prostu poprzez taki sportowy tryb, poprzez rajd rowerowy chcemy zachęcać ludzi do tego, żeby właśnie kojarzyli to wydarzenie z jakimś fajnym działaniem takim rekreacyjnym.
Czy to jest pierwszy rajd?
Tak, w tym roku to jest pierwszy rajd, taki pomysł jest po raz pierwszy, ponieważ do tej pory po prostu były wszystkie imprezy tu na terenie rynku. My natomiast chcemy, żeby jak najwięcej osób zwiedziło lasy, tam gdzie są te pomniki, gdzie są pamiątki po obozowiskach Barabasza, tam jest też obozowisko powstańców styczniowych, a więc myślę, że trochę patriotyzmu na dzień dzisiejszy.
Uczestnicy rajdu wyruszyli rowerami z daleszyckiego rynku w kierunku pomnika Barabasza, który znajduje się na Wymysłowie między Niwami a Cisowem. Tutaj modlitwę za bohaterów drugiej wojny światowej odmówił wraz z przybyłymi gośćmi ksiądz Tomasz Baranowski, proboszcz parafii w Cisowie, a poległych uczczono minutą ciszy. Złożono też wieniec pod pomnikiem Barabasza, a o jego historii opowiedział leśniczy leśnictwa Sieraków Grzegorz Kisiel. Program artystyczny przygotował zespół Dalmarianki, a na pyszną grochówkę zaprosiły panie z koła gospodyń wiejskich Widełczanki. W rajdzie wzięło udział blisko dziewięćdziesiąt osób.